Julia szykowała się do wyjścia z domu. Tego dnia koleżanki postanowiły zabrać ją do lokalu z muzyką na żywo i dobrym jedzeniem. Chciały, aby ich przyjaciółka dzień urodzin spędziła inaczej niż zazwyczaj, czyli sama w domu z książką w ręce. Dziewczyna kończyła właśnie 25 lat, ale po ostatnim związku postanowiła, że będzie przez jakiś czas sama. W tym momencie skupiała się na nauce i rozwijaniu swoich pasji. Bez wątpienia największą z nich była kosmetologia. Julia uwielbiała sprawiać, żeby inne kobiety czuły się piękne. W dodatku była niezwykle ambitna. Korzystała z każdej okazji, aby poszerzyć zakres swojej wiedzy. Kończyła wiele kursów, a ścianę jej pokoju zdobiły kolejne dyplomy i certyfikaty, potwierdzające bardzo wysokie kwalifikacje zawodowe. 25-latka rok wcześniej rozstała się z chłopakiem. Był to pierwszy mężczyzna w jej życiu, w którym widziała poważnego partnera i chciała zaangażować się w tę znajomość. Jednak Wojtek, gdy skończył szkołę średnią, skorzystał z okazji wyjazdu za ocean. Od zawsze marzył o tym, aby opuścić Polskę i zrobić karierę w jednej z wielkich korporacji w mieście, w którym spełniają się marzenia. Nieustannie myślał o amerykańskim śnie w Nowym Jorku i gdy tylko pojawiła się szansa, natychmiast ją wykorzystał. W takich okolicznościach kilkuletnia znajomość dobiegła końca. Julia nie miała zamiaru wyjeżdżać z kraju, a Wojtek nie chciał w nim zostać. I choć przez pewien czas oboje usiłowali podtrzymać kontakt, ten siłą rzeczy całkowicie wygasł. Po rozstaniu postanowiła rzucić się w wir pracy. W ten sposób nie myślała o byłym partnerze, a jednocześnie spełniała się w zawodzie, który kochała. Początkowo zajmowała się małą grupą klientek, które przyjmowała w domu lub jeździła do nich. Pocztą pantoflową rozeszło się po dzielnicy, że młoda dziewczyna wykonuje usługi na najwyższym poziomie, a do tego ma przyzwoite ceny. Im więcej nowych klientek zgłaszało się na zabiegi, tym intensywniej Julia myślała o własnej działalności. W końcu postanowiła pójść za głosem rozsądku. Wynajęła lokal w samym centrum wielkiego, nowoczesnego osiedla i rozpoczęła prowadzenie własnej firmy.
To okazało się najlepszym wyborem w jej życiu. Firma z tygodnia na tydzień przynosiła coraz większe zyski i już w drugim miesiącu funkcjonowania zatrudniła dwie kosmetyczki. Pracowała od rana do późnych godzin wieczornych, a następnie wracała do swojego pokoju w domu rodziców. Do tej pory nie miała stabilnego zatrudnienia i nie mogła wynająć mieszkania, ale teraz to się zmieniło. Była dumna z siebie, gdy pewnego dnia oznajmiła rodzicom, że wyprowadza się na wynajem i zacznie sama o siebie dbać. Julia kontakt z rodzicami miała bardzo dobry. Mama często ją odwiedzała, a w dodatku była jedną z najlepszych klientek salonu urody. Z ojcem miała wręcz koleżeńskie relacje i o wszystkim mogła z nim porozmawiać. Miała też siostrę, ale starsza Ania od dawna była już na swoim. 4 grudnia 2013 roku Julia z kilkoma koleżankami wyszła do klubu. Dla solenizantki była to nie lada wyprawa do innego świata. Do tej pory praca, książka i sen. To był stały plan jej dnia. W weekendy odwiedzała rodziców i regenerowała się przed kolejnym ciężkim tygodniem pracy. Wypad do klubu był dla niej czymś zupełnie z innej bajki. 25-letnia Julia otaczała się pokaźną grupą znajomych. Praktycznie na każdym kroku spotykała jakąś koleżankę, ale też wielu mężczyzn ją zagadywało. Była wysoka, miała ponad 170 cm wzrostu. Jej długie, proste blond włosy, wielkie niebieskie oczy i nienagannie zrobiony makijaż sprawiało, że mężczyźni starali się o jej względy. Jednak Julia wszystkich odrzucała. Twierdziła, że to nie jest ten czas na nową znajomość. Nie wiedziała, że wyjście do tego klubu odmieni jej życie na zawsze. W klubie bawiło się wiele osób, ale tylko jedna z nich przykuwała jej uwagę. Być może za sprawą czerwonych skarpetek, które wystawały spod czarnych spodni wyprasowanych na kant. Kontrastowały z całością ubioru, ale w sposób smaczny i gustowny. Julia zauważyła, że ten chłopak często na nią spogląda. Kilka razy spotkali się wzrokiem, a nieznajomy posłał jej uśmiech, prezentując śnieżno-białe zęby.
Wyglądał na nieco starszego od niej. Był ubrany gustownie z elementem kontrowersji. Wysoki, przystojny, na pewno nie typ mięśniaka z siłowni. Ta raczej nie stała na jego drodze, bo spod obcisłej koszuli wystawał lekki brzuszek. Mimo wszystko całość prezentowała się dobrze. W pewnym momencie chłopak podszedł do stojącej przy barze Julii. Przedstawił się jako Marek i zaproponował wspólnego drinka. 25-latka zgodziła się, ale pod warunkiem, że mężczyzna dosiądzie się do stolika, bo jako solenizantka nie może zostawić swoich gości. On zabrał swój napój, Julia kupiła sobie kolejny sok i usiedli na kanapie. Rozmowa toczyła się na luzie, chłopak wydawał się dość interesujący. Wyznał, że rzadko chodzi na imprezy, ale tym razem postanowił złamać zasadę siedzenia w domu. Julia nie zadawała zbyt wielu pytań osobistych. Zdawała sobie sprawę, że raczej nigdy już się nie spotkają, a z pewnością nie poda swojego numeru telefonu obcemu facetowi z klubu. Około godziny 1:00 w nocy znajomi 25-latki oznajmili, że pora wracać do domu. Ona sama nie protestowała. Pożegnała się z nowo poznanym chłopakiem, pozwoliła odprowadzić się na parking i odjechała samochodem, nie zostawiając żadnego kontaktu do siebie. Później przez chwilę żałowała, bo przecież mogli się spotkać jeszcze raz, ale było już po fakcie. Salon urody mieścił się w pawilonie usytuowanym w jednym z wieżowców śląskiego miasta. Otaczały go wysokie na kilkanaście pięter nowoczesne budynki, dookoła których wciąż znajdował się zalesiony teren, wiele parków i skwerów. W poniedziałek Julia rozpoczęła pracę o godzinie 8 rano. Zapomniała już o sobotnim wypadzie, ale 2 godziny później wszystkie wspomnienia wróciły, gdy zobaczyła w drzwiach swojego salonu Marka z bukietem kwiatów. Nie kryła zaskoczenia. Przecież nie mówiła mu, jak się nazywa, gdzie pracuje i skąd pochodzi. Marek odparł tylko, że kosztowało go to butelkę dobrego alkoholu, aby zdobyć informacje na jej temat. Kwiaty były spóźnionym prezentem urodzinowym.
Zaskoczona Julia przyjęła bukiet i pozwoliła zaprosić się na kolację. Powiedziała, że kończy o godzinie 19 i ma 2 godziny na wspólny wypad. Tak też się stało. Marek zabrał ją do dobrej restauracji, zjedli posiłek i rozmawiali. Tym razem dziewczyna była bardziej zainteresowana swoim nowym kolegą. Opowiedział, że ma 33 lata, jest po studiach i obecnie zajmuje kierownicze stanowisko w dużej firmie z branży medycznej. Raczej nie był z tych, którzy tylko kreowali się na bogatego. Samochód, jakim jeździł, drogie ubrania i zegarek świadczyły o tym, że nie szczędzi grosza na siebie. Choć na Julii, która była w 100% niezależną kobietą, nie robiło to wielkiego wrażenia. Na pewno wyróżniał się na tle mężczyzn, których znała, ale jej względy kupił kreatywnością i sposobem, w jaki do niej dotarł. Po tej kolacji umówili się znowu. Marek mieszkał w jednym z otaczających salon bloków. Wynajmował mieszkanie na jednym z ostatnich pięter i w gruncie rzeczy miał widok na salon, w którym pracowała, jak się zaraz okaże, jego dziewczyna. Bo wkrótce para postanowiła się związać. Julia była zauroczona nowym partnerem. Prawił jej komplementy, gdyby mógł, nosiłby ją na rękach. Dbał o nią, obsypywał ulubionymi kwiatami, a czasem prezentami. Ta znajomość była niezwykle intensywna. Szybko przerodziła się w miłość, którą para sobie wyznała. Również jej rodzina szybko poznała Marka. Na mamie zrobił dobre wrażenie, ale ojciec patrzył na niego podejrzliwie. Coś mu się nie podobało, choć nie umiał określić, czy jest to uprzedzenie, bo oddaje córkę w ręce obcego człowieka, czy faktycznie coś z nim jest nie tak. Z drugiej strony nie znał go na tyle dobrze, aby oceniać, a skoro jego córka jest szczęśliwa, to on powinien być również. Po kilku miesiącach znajomości zapadła decyzja, że razem zamieszkają. Z oczywistych względów padło na mieszkanie Marka. Stamtąd Julia miała do pracy bardzo blisko, co było jednym z głównych argumentów. Poza tym ona również wynajmowała mieszkanie, a i tak większość czasu spędzała u niego.
Dopiero gdy zamieszkali razem, Julia zaczęła dostrzegać wady swojego wybranka, choć nie od razu. Początkowo bardzo się starał i angażował w obowiązki, ale później wszystko się zmieniło. Denerwował się, że jego partnerka tak dużo pracuje i robi to kosztem domowych obowiązków. Gdyby zrezygnowała z pracy i zajęła się tylko domem, on byłby w stanie ich utrzymać, a dom byłby zadbany. Ona jednak nawet nie chciała słyszeć o tym, że po latach ciężkiej pracy rzuci wszystko i zostanie utrzymanką chłopaka. Na tym polu wybuchły między nimi awantury, jednak nie to było najgorsze. Coraz częściej Marek izolował ją od znajomych. Zabraniał wychodzić na kawę czy wspólne zakupy z koleżankami. Najlepiej jakby siedziała w domu i czekała na powrót ukochanego. Jednak dla Julki było to coś abstrakcyjnego. Nie zamierzała być kurą domową, a wręcz przeciwnie. Otworzyć się na znajomych, wyjść gdzieś wspólnie do nich i żyć towarzysko. Okazja nadarzyła się dość szybko, bo Julia otrzymała zaproszenie na imprezę urodzinową koleżanki z pracy. Okrągła rocznica miała charakter imprezy w lokalu z muzyką i tańcami. Julia zadbała o to, żeby wyglądać jak milion dolarów. Ubrała odpowiednią sukienkę, która podkreślała jej kształty. Do tego miała doskonale dobrany makijaż i fryzurę. Wszyscy bawili się świetnie, tylko Marek siedział przy stoliku i wszystko krytykował. Nie pozwalał swojej partnerce pójść samej do toalety, tylko stał pod drzwiami i czekał, aż ta wyjdzie. Jej humor z minuty na minutę stawał się coraz gorszy. Przyszła pobawić się na urodzinach koleżanki, a nie siedzieć przy stoliku. W końcu, zdenerwowana sytuacją, powiedziała do Marka, że ten, jak chce, może sobie siedzieć, ale ona idzie potańczyć. Tak też zrobiła. Chwilę później z uśmiechem na ustach bawiła się w grupie koleżanek. Przy dźwiękach znanej wszystkim piosence na parkiet ruszyli też mężczyźni. Marek zaciskał zęby, widząc, jak inni przebywają w towarzystwie jego ukochanej. W końcu nie wytrzymał i sam ruszył na parkiet, ale nie po to, żeby dołączyć do zabawy, ale żeby upomnieć kilku z nich, aby trzymali łapy z dala od Julii.
Jeden z gości odparł, że wychowali się razem z Julią na tym samym podwórku i kiedy on kradł z nią jabłka z ogrodu sąsiada, ona nawet nie miała pojęcia, że taki ktoś jak on istnieje. Marek, słysząc te słowa, rzucił się na kolegę Julii. Reszta gości zareagowała, ale dla Marka impreza dobiegła końca. To był też niejako koniec dla Julii, która opuściła lokal razem z nim. Od tego momentu Marek nie hamował się już w ogóle. Awantury, sprzeczki, wyzwiska były na porządku dziennym. Zabronił jej utrzymywania jakichkolwiek kontaktów z innymi mężczyznami i wybranymi przez siebie koleżankami. Wrócił też temat zamknięcia salonu. Marek uważał, że zarabia na tyle dużo, że jest w stanie utrzymać ich oboje. Julia poddała się temu. Co prawda salonu nie zamknęła, ale bywała w nim sporadycznie. Gdy się pojawiała, zazwyczaj maskowała nieudolnie siniaki pod okiem, na szyi i przedramionach. Każdy zdawał sobie sprawę z tego, co się dzieje. W dodatku po osiedlu krążyły plotki, że w mieszkaniu Julii i Marka często gości policja. Sąsiedzi zgłaszali interwencje, gdy w sąsiednim mieszkaniu wybuchały awantury trwające niekiedy do późnych godzin nocnych. Jednak za każdym razem Julia broniła swojego partnera, tłumacząc awanturę jakimś drobnym nieporozumieniem. Jej rodzice również doskonale wiedzieli, co się dzieje u córki, że jest ofiarą przemocy domowej i sami namawiali ją, aby wróciła do domu i zgłosiła sprawę na policję. Dziewczyna była głucha na te argumenty. Ale gdy ojciec przyniósł jej dowód na to, że z tym człowiekiem nigdy nie ułoży sobie życia, zrozumiała, że musi uciekać. Był to czas, kiedy Marek naciskał na wspólne dziecko. Miewał chwile, gdy był znów miły i kochany, ale szybko wpadał w złość, zazwyczaj gdy Julia czegoś odmawiała. W tym momencie jej ojciec wykorzystał swoje kontakty i dowiedział się wielu rzeczy na temat partnera córki. Między innymi to, że ma dziecko z inną kobietą i kilka wyroków za znęcanie się nad kobietami. Matkę swojego dziecka pobił tak dotkliwie, że kobieta straciła słuch w jednym uchu. Jednak wtedy sąd zdecydował się na karę w zawieszeniu, pozostawiając go na wolności. Kolejną ofiarą była Julia.
Po rozmowie z ojcem postanowiła wyprowadzić się z domu. Spakowała swoje rzeczy, zostawiła list, a klucze wrzuciła do skrzynki na listy. Marek wpadł w szał, gdy to zobaczył. Zaczął do niej wydzwaniać i na przemian pisać, jak bardzo ją kocha, jak bardzo nienawidzi i jak go zawiodła. Ale Julia miała wsparcie rodziców, ale też koleżanek i kolegów. Nie ugięła się żadnym wiadomościom, ale nie mogła uniknąć bezpośredniej konfrontacji z tym człowiekiem. Przychodził do niej do salonu, nachodził w domu rodziców. Interweniowała policja, ale za każdym razem Julia odmawiała zgłoszenia zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Policja zatem była bezradna, bo takie czynności odbywają się na wniosek pokrzywdzonego, a nie z urzędu. Był rok 2015. Julia znów zamknęła się w czterech ścianach, bo gdzie się nie pojawiła, tam zaraz był jej były partner. Ciągle wysyłał jej wiadomości, straszył zemstą, a po chwili wyznawał miłość. 4 grudnia przyszedł do jej salonu z bukietem kwiatów i jakimś wazonem. Obiecał, że odpuści, ale chce zostawić te rzeczy jako prezent na pożegnanie. Julia, chcąc mieć święty spokój, przyjęła je, wierząc, że faktycznie chłopak odpuści. Ale nic bardziej mylnego. W wazonie ukryty był podsłuch, który rejestrował na bieżąco wszystko, o czym rozmawiano w salonie. Julia szybko zorientowała się w tym, że jest podsłuchiwana. Zaczęła dostawać wiadomości od byłego chłopaka, a ich treść była niekiedy identyczna jak ta, o czym przed chwilą rozmawiali. Wiadomości ucichły, gdy wyrzuciła kwiaty i wazon na śmietnik. Rozbijając go, zauważyła urządzenie z baterią, co tylko potwierdziło jej przypuszczenia. Jednak tego faktu również nie zgłosiła na policję. Na jakiś czas Marek zamilkł. Odezwał się dopiero 13 lutego 2015 roku. Wiadomość była krótka. Nie chcę o tobie pamiętać, bo byłaś ze mną tylko dla moich pieniędzy. Jeżeli tak nie jest, oddaj mi jutro wszystkie prezenty, jakie nosisz na sobie. Chodziło o biżuterię, jaką Julia dostała od byłego chłopaka, której fizycznie nie nosiła od dnia ich rozstania. Ta wiadomość bardzo ją zdenerwowała. Odpisała, że jutro wszystko wrzuci do skrzynki na listy i to jest jej ostatnia wiadomość.
14 lutego w sobotę Julia miała wyjść z koleżankami do kina. Jednak nie pojawiła się ani w pracy, choć na godzinę 9 miała umówioną wizytę, a także nie przyszła do kina. Jej telefon był nieaktywny, a ona sama nie wróciła na noc do domu. Zaniepokojona rodzina zgłosiła zaginięcie, sugerując, że być może Marek ma coś wspólnego z całą sprawą. Ale Marka także nigdzie nie było. Jego telefon milczał, a on sam jakby rozpłynął się w powietrzu. 16 lutego w poniedziałek zapadła decyzja o przeszukaniu mieszkania Marka. Wynajmował je, więc właściciel posiadał dodatkowy komplet kluczy. Zgodnie z nakazem prokuratora policja weszła do mieszkania. Od progu stało się jasne, że doszło do tragedii. Na drążku do ćwiczeń zainstalowanym w progu drzwi wisiało ciało Marka. Mężczyzna popełnił samobójstwo i wszystko wskazywało na to, że stało się to w sobotę. Na stole w kuchni leżał list, jak się okaże w toku śledztwa, napisany własnoręcznie przez niego. W nim wyznał miłość do swojej byłej dziewczyny, a argumentem usprawiedliwiającym jego zachowanie miała być zazdrość, że ktoś inny może z nią być i się związać. Jednak największe wrażenie na śledczych zrobiło ostatnie zdanie. Brzmiało ono tak. Teraz i ja, i moja Julia będziemy wiecznie razem. Po przeczytaniu tych słów oczy śledczych skierowały się na drzwi prowadzące do sypialni. Otworzyli je i zamarli. Na łóżku leżała Julia. Miała na sobie płaszcz i buty. Na jej głowie wciąż znajdowała się czapka. Na klatce piersiowej widoczne były dwa ślady sugerujące, że została raniona ostrym narzędziem. Jej lewa ręka zwisała swobodnie z łóżka, a między palce sprawca włożył ich wspólne zdjęcie. Sekcja zwłok potwierdziła, że kobieta zginęła od dwóch ran kłutych klatki piersiowej zadanych nożem. Narzędzie zbrodni zostało odnalezione w mieszkaniu, a na jego powierzchni ujawniono ślady krwi ofiary i odciski palców sprawcy.
Według raportu patologa obie rany były śmiertelne. Pierwsza przebiła wątrobę, druga płuco. Kobieta nie miała żadnych szans. Sprawa została ostatecznie umorzona, bo nie można było skazać martwego. Jednak zastanawiającym jest fakt, że takich historii w Polsce jest mnóstwo. W maju 2023 roku w Lędzinach mężczyzna zabił partnerkę, a następnie się powiesił. W 2016 roku odnaleziono ciało 36-letniej kobiety z ranami kłutymi szyi. Okazało się, że zamordował ją partner, który następnie się powiesił. W 2019 roku w Łodzi na klatce schodowej znaleziono ciało zamordowanej kobiety, a w jej mieszkaniu sprawca, zarazem jej partner, popełnił samobójstwo. W centrum Krakowa w 2014 roku 24-letni Andrzej zamordował swoją 21-letnią partnerkę, a następnie popełnił samobójstwo. W 2017 roku w Gostyniu sprawca udusił partnerkę i syna, a następnie się powiesił. Takich spraw w Polsce jest wiele i każda z nich była w jakiś sposób wcześniej bagatelizowana. Niestety również w większości tych spraw ofiary przemocy broniły sprawcę, a w takim przypadku państwo jest bezradne. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek i zapraszam na kolejny w każdy wtorek, czwartek i niedzielę o godzinie 20 na kanale Kryminalnym. Pamiętajcie, że możecie słuchać moich podcastów również na platformie Spotify pod nazwą Kanał Kryminalny. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.